Tajni agenci rządowi, dowodzeni przez sierżanta George'a, wydają się być na jakiejś misji polowania na mutanty. Docierają do budynku organizacji, gdzie podchodzą do mężczyzny o imieniu Joseph, który pracuje tam jako woźny. Okazuje się, że Joseph jest jedną z genetycznie ulepszonych istot ludzkich, które posiadają nadprzyrodzone zdolności. George przedstawia się i twierdzi, że zna prawdziwą tożsamość Josepha. Prosi go, aby im towarzyszył, ale ten zapewnia, że nie zrobił nic złego. Kiedy agenci nie chcą słuchać jego próśb, Joseph rzuca w nich mopem i ucieka z miejsca zdarzenia. Agenci ścigają go i ostatecznie osaczają w schowku. Wyciągają zaawansowaną broń, aby go pojmać, ale Joseph używa swoich mocy, aby wyskoczyć na dach, aby uciec. Jednak jego wysiłki okazują się daremne, ponieważ są agenci snajperzy i dron w pozycji, aby go wytropić. Następnie agenci obezwładniają go zaawansowanym paralizatorem, podają środek uspokajający i zabierają z powrotem do swojej tajnej placówki o nazwie SYSA. Później w kwaterze głównej SYSA do George'a podchodzi kapitan William, który mówi mu, że ci ulepszeni ludzie są bardzo niebezpieczni, ponieważ są zdolni do arbitralnych zabójstw. Kiedy George informuje, że Joseph tylko próbował uciekać, kapitan zapewnia, że niektórzy z nich są podstępni i radzi mu, aby był ostrożny. William wspomina również o nieuchwytnym, ulepszonym facecie, który zabija swój własny gatunek, ale nie mają na niego żadnego tropu. W następnej scenie poznajemy kolejnego ulepszonego człowieka, Annę, która pracuje w warsztacie samochodowym. Właściciel garażu, Dany, jest miłym dżentelmenem, który próbuje zdobyć fałszywy paszport dla Anny, aby mogła uciec do Chin. Pewnego dnia odwiedza ich miejscowy gangster o imieniu Marco i jego ludzie. Jednak sprawy przybierają zły obrót, gdy Marco żąda więcej pieniędzy. Kiedy Dany odmawia, Marco rozkazuje swoim ludziom go pobić. To rozwściecza Annę, która następnie używa swoich supermocy, aby w mgnieniu oka pokonać wszystkich gangsterów. W chaosie Dany zostaje śmiertelnie postrzelony, co skłania Annę do zadzwonienia pod numer alarmowy w celu uzyskania pomocy. Następnie chwyta fałszywy paszport i ucieka z miejsca zdarzenia. George i jego zespół przechwytują połączenie alarmowe i zaczynają ją śledzić za pomocą zaawansowanego urządzenia przypominającego zegarek. Anna wraca rowerem do swojego minivana, w którym się zatrzymała. Gdy przygotowuje się do wyjścia, podchodzi do niej nieznajomy, który twierdzi, że jest tutaj, aby jej pomóc. Jednak ona mu nie wierzy i popycha go w dół swoją mocą, po czym odjeżdża. Nie wie, że jest ścigana przez agentów rządowych w innym pojeździe. Po chwili jazdy Anna w końcu wyczuwa pościg, więc natychmiast zmienia drogę, jadąc wąską ścieżką. Mimo to agenci śledzą ją za pomocą drona. Nagle następuje przypływ energii, który wyłącza wszystkie urządzenia śledzące, w tym ciężarówkę Anny. Agenci reagują szybko i pędzą w kierunku jej ostatniej znanej lokalizacji. Wkrótce otaczają jej furgonetkę i każą jej się poddać. Anna wychodzi i klęka na ziemi. Podobnie jak Joseph, ona również próbuje udowodnić swoją niewinność, twierdząc, że nikogo nie skrzywdziła, ale agenci nie słuchają. Zaczynają ją razić paralizatorem. To budzi jej gniew, więc odrzuca ich wszystkich polem siłowym. Następnie Anna wchodzi do opuszczonej stodoły, a za nią podąża George. Wybierając odpowiedni moment, wpada w zasadzkę i dochodzi między nimi do fizycznej sprzeczki.
George używa granatu błyskowego, aby zablokować jej pole widzenia i paralizatora. Ale kiedy ma zamiar wstrzyknąć jej środek uspokajający, inny ulepszony człowiek, David, pojawia się od tyłu i powala go. W następnej scenie David zawozi ich w bezpieczne miejsce, gdzie przywiązuje George'a do krzesła. Następnie budzi go i naciska, aby ujawnił miejsce pobytu innych schwytanych ulepszonych ludzi. Kiedy sierżant odmawia udzielenia jakichkolwiek informacji, David przygotowuje się do zabicia go. Tuż przed eskalacją sytuacji interweniuje Anna, twierdząc, że arbitralne zabójstwa są nieusprawiedliwione. David słucha jej i daje George'owi czas do rana na ujawnienie informacji. Następnie odchodzi, zostawiając ich samych. Następnie Anna pyta o powód, dla którego George na nią poluje, na co ten odpowiada, że wzmocnieni ludzie są szkodliwi. Mówi jej również, że przeczytał jej akta, ujawniając jej historię zabijania wielu osób, w tym rodziców i terapeuty. W tym momencie Anna wyjawia prawdę, została odebrana rodzicom w wieku 4 lat i nawet nie wie, kim oni są. Następnie została adoptowana przez organizację rządową o nazwie SYSA, która eksperymentowała na niej i wyszkoliła ją na zabójczynię. Grozili, że ją zabiją, jeśli nie podporządkuje się ich rozkazom. Dalej ujawnia powód, dla którego jej terapeuta zmarł, terapeutka nadała jej imię, zamiast zwracać się do niej przypisanym jej numerem, więc przełożeni rozstrzelali ją za uczłowieczenie. Słysząc to wszystko, George zdaje sobie sprawę, że nie powiedziano mu całej prawdy o programie, dla którego pracuje. Następnego ranka David w swoim pokoju monitorującym wyczuwa zbliżających się agentów rządowych. W rezultacie postanawia stawić im czoła w pojedynkę. Wkrótce potem dochodzi do zaciętej walki między obiema stronami. W trakcie walki agentom udaje się go obezwładnić i podać mu środek uspokajający, ale David pozostaje niewzruszony. Likwiduje wszystkich agentów z wyjątkiem oficera o imieniu Scott, któremu udaje się uciec z powrotem do kwatery głównej. Tymczasem George próbuje przekonać Annę, że David może być niebezpieczny, podejrzewając, że to on zabija swój własny gatunek. Ich rozmowa zostaje nagle przerwana przez Josepha, który jest teraz w posiadaniu czerwonego urządzenia na szyi. Włamuje się do domu i zaczyna atakować Annę. Podczas gdy oboje walczą, George'owi udaje się rozwiązać, a następnie wstrzyknąć Josephowi środek uspokajający. Sierżant jest wstrząśnięty, ponieważ powiedziano mu, że Joseph zostanie wyeliminowany z placówki. Anna następnie ujawnia, że czerwone urządzenie jest narzędziem do przeprogramowania używanym przez SYSA do kontrolowania ulepszonych ludzi, zamieniając ich w mimowolną broń. To odkrycie w końcu przekonuje George'a, że został oszukany przez swoją organizację i teraz postanawia pomóc Annie. W następnej scenie wsiadają na skutery śnieżne i dojeżdżają do głównej drogi. Tam podchodzi do nich ten sam nieznajomy, który ponownie oferuje pomoc Annie. Facet niechętnie ufa George'owi, ale Annie udaje się go przekonać, że jest po ich stronie. Następnie zawozi ich do swojego sekretnego domu, gdzie spotykają innego ulepszonego faceta, Lou. Nieznajomy przedstawia się również jako Eli, który pracował dla SYSA jako analityk. Nie wiedział jednak, że organizacja faktycznie eksperymentuje na ludziach i dowiedział się o tym dopiero, gdy placówka została zaatakowana przez Davida. Podczas rozmowy Eli ujawnia próbę stworzenia super serum i uzyskania dostępu do innego wymiaru z nieskończoną energią.
Jednak, aby okiełznać tę energię, musieli dotrzeć do jej źródła, którym jest nie kto inny jak Dawid. Tutaj okazuje się, że David nie jest prawdziwym człowiekiem, ale istotą międzywymiarową, która się nie starzeje ani nie umiera. Kiedy SYSA wchłonęła jego energię, aby wstrzyknąć ją ludziom, David stracił zdolność powrotu do swojego wymiaru. Od tego czasu tropi wszystkich ulepszonych ludzi i ponownie wchłania swoją energię, zabijając ich w tym procesie. Gdy odzyska pełną moc, może otworzyć portal, aby wrócić do domu. Według Eliego jedynym sposobem na zabicie Dawida jest osłabienie go do tego stopnia, że nie będzie w stanie się zregenerować, a następnie zadać ostateczny cios. Uzbrojony w tę wiedzę George postanawia wrócić do kwatery głównej i zebrać swoją drużynę wraz z zaawansowaną bronią, aby wyeliminować zagrożenie. Ale zanim zdąży odejść, w drzwiach pojawia się Dawid i zabija Eliego. Lou każe George'owi i Annie uciekać, podczas gdy on postanawia zostać z tyłu i walczyć z Davidem. Po kilku minutach zaciętej walki David obezwładnia Lou i pochłania jego energię. Tymczasem George i Anna próbują uciec samochodem, ale David łapie ich w ostatniej chwili. Wyrzuca Annę i upuszcza na nią duży kontener. Następnie zaczyna wchłaniać jej energię, ale George go powstrzymuje. Przekazuje umowę, zabierze Davida do miejsca, w którym przetrzymywani są wszyscy pojmani wzmocnieni ludzie, ale tylko pod warunkiem, że oszczędzi Annę. David zgadza się na propozycję i obaj jadą w kierunku tajnej placówki rządowej. Anna, która wciąż znajduje się pod kontenerem, zbiera całą swoją moc, aby się z niego wydostać. Po drodze George pyta Davida o jego motyw, na co ten odpowiada, że musi wrócić do swojego wymiaru. Co więcej, wyraża swoją pogardę dla obecnego wymiaru i lituje się nad ludźmi za to, że żyją w tego rodzaju piekielnym miejscu. Podczas gdy David mówi, George powoli chwyta paralizator z pojazdu i wypycha go z samochodu, po czym odjeżdża. Następnie sierżant przybywa do kwatery głównej, aby ostrzec zespół o zbliżającym się zagrożeniu. Zostaje jednak zatrzymany przy wejściu i zakuty w kajdanki. Mówi kapitanowi o zamiarach Davida i o tym, jak powinni współpracować, aby zneutralizować zagrożenie. Niezależnie od tego, kapitan Williams jest świadomy, że pomaga ulepszonym ludziom, co jest sprzeczne z ich protokołem, więc nie słucha go. Kapitan ujawnia również swoich wielu przeprogramowanych ulepszonych ludzi, których zamierza użyć jako broni do konfrontacji z Davidem. George próbuje wytłumaczyć, że David wchłonie od nich całą energię, co tylko go wzmocni. Jednak niezrażony kapitan nie słucha go i zamyka go w celi. Nagle włącza się alarm, a kamera bezpieczeństwa ujawnia Davida, który obezwładnia wszystkich strażników przy drzwiach wejściowych. Williams następnie wysyła za nim trzech swoich ulepszonych ludzi, ale nie mogą się oni równać z budzącym grozę Davidem. Po pokonaniu wszystkich na swojej drodze, dociera do Williamsa i zabija go na miejscu. Następnie zwraca się do George'a i mówi mu, że Anna będzie cierpieć z jego powodu. Właśnie wtedy pojawia się Anna i rzuca mu wyzwanie, aby spróbował sprawić jej cierpienie. Oboje wdają się w intensywną walkę, podczas gdy George kontynuuje próbę wydostania się z celi.
David, który stał się znacznie silniejszy, jest w stanie obronić się przed wszystkimi jej atakami i zaczyna ją mocno bić. W końcu powala ją na ziemię i przystępuje do ostatecznego ciosu. Ale właśnie wtedy od tyłu pojawia się oficer Scott i strzela do niego z karabinu. Wściekły David odwraca się i zadaje potężny cios, rozrywając go. W tym samym czasie George uwalnia się i rozpoczyna atak, ale wkrótce zostaje obezwładniony. David następnie przystępuje do wykończenia go, ale Anna atakuje go od tyłu, wznawiając ich zaciętą walkę. W międzyczasie ranny George chwyta urządzenie kapitana i używa go do otwarcia wszystkich drzwi celi. Następnie czołga się w kierunku przycisku i uruchamia go, aby uwolnić gaz, który powoli wyłącza wszystkie supermoce. Teraz, gdy nie ma już siły, David słabnie i zaczyna odczuwać ból w ciele. Anna wykorzystuje okazję, by go pobić, ostatecznie powalając go na podłogę. Chwyta za broń, by wykończyć go raz na zawsze. Osłabiony Dawid błaga o litość, błagając Annę, by go nie zabijała. Kiedy się waha, George zabiera jej broń palną i strzela do niego bez namysłu. Scena przenosi się do 4 miesięcy później i widzimy Annę, prowadzącą proste życie jako mechanik. Pewnego dnia spotyka George'a, który przekazuje jej szczegóły wszystkich ulepszonych ludzi, nakłaniając ją, aby pomogła im również w normalnym życiu. W ostatniej scenie widzimy innego młodego mężczyznę, który przechodzi przez swoją codzienną rutynę. Szykując się do pracy, słyszy dzwonek do drzwi i idzie odebrać. To nikt inny jak Dawid, który mówi, że przyszedł zabrać coś, co do niego należy.